Dorota Prynda, Silesia dwadzieścia cztery. Witamy Państwa, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj dziennikarz z trzydziestoletnim stażem, który dał się zaskoczył, Jarosław Juszkiewicz. Dzień dobry, Jarek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wy, wytłumaczmy, o co chodzi.
Jestem dziennikarzem Polskiego Radia od lat trzydziestu, tak jak powiedziałeś, dwudziestu dziewięciu dokładnie. No i przez ten czas udało mi się chyba trochę audycji zrobić i mniej więcej dziesięć lat temu również dałem swój głos do nawigacji Google. I niespecjalnie wiele osób się tym interesowało. Moi znajomi wiedzieli, ktoś nawet napisał artykuł, Przemek Jedlecki z Gazety Wyborczej. No i tak to było. Czasem kumple prosili, dzwonili do mnie z imprezy i prosili, o powiedz, kieruj się na południe, na głośnym. No więc mówiłem, ale to był raczej folklor. No a potem, to znaczy jakieś dwa tygodnie temu zniknąłem z nawigacji Google'a i wtedy się zaczęło.
No właśnie, wtedy się zaczęło i myślę, że właśnie tydzień później tak naprawdę byłeś, zdaje mi się, najbardziej zaskoczony, ponieważ okazało się, że e, widzowie, a właściwie słuchacze Google Maps oszaleli, zwariowali, powiedzieli, chcemy ten głos z powrotem. I ja sobie tu wypisałam kilka komentarzy pod Twoim filmikiem, o, o którym, o którym za chwilę powiemy.
Ciekawy jestem, bo nie, nie czytałem.
Szkoda, smutno, nie włączę już nawigacji. Gdzie jest ten głos? Nie można przecież zaśmie- zaśmiecać kosmosu, też był taki głos.
Okej.
To jest, to jest, myślę, tutaj, tutaj musimy sobie właśnie o tym, rozwiniemy ten temat.
Słusznie, nie wolno zaśmiecać kosmosu.
I ostatni taki wpis sobie wynotowałam. Już nie włączę nawigacji. Co, co, co to Ci, Jarku, zrobiło? Co, co Ty czułeś? To jest takie tendencyjne pytanie i przyznam szczerze, że zaobserwowałam coś odwrotnego, mianowicie Ty jesteś dziennikarzem, tak jak powiedzieliśmy, z niemal trzydziestoletnim stażem i to zwykle Ty zadajesz pytania, a podczas ty, tego ostatniego tygodnia, no więc właśnie, i co, jak Ty się odnajdujesz w tej roli?
Mhm. Głównie ja jestem pytany. Mój kolega stwierdził, że jeszcze trochę mnie będzie w mediach i on napisze do firmy Google, żeby przywróciła ten Te, ten głos syntetyczny. Rzeczywiście to, co się stało, jest dla mnie sporym zaskoczeniem, bo wydaje mi się, że szczególnie ostatnio my w Polsce jesteśmy tacy, że się nie, nie potrafimy do czegoś zgodzić, nie, mówi, nie potrafimy mówić wspólnym głosem. A tutaj akurat użytkownicy nawigacji powiedzieli wspólnym głosem nie. I nie biorę do tego osobiście, to nie jest fałszywa skromność. Uważam, że stało się coś ciekawego z punktu widzenia socjologicznego, a mianowicie ludzie powiedzieli, powiedzieli nie maszynie. Woleli ludzki głos. I, I wydaje mi się, że to wiele ma wspólnego z radiem. Jak wspomniałeś, pracuję w Radiu Katowice i dopiero parę dni temu zacząłem dostrzegać tę prawidłowość, to porównanie nawigacji, która jest w samochodzie, do radia, bo podobnie jak radio towarzyszy nam w życiu, tak nawigacja towarzyszy nam w samochodzie. I ja jeszcze nie słyszałem lektorów filmowych, którzy byliby komputerowi, albo prezenterów radiowych, którzy byliby komputerowi, no i być może to dotyczy również nawigacji.
No właśnie, odpowiedziałeś już na y, moje kolejne pytanie, czy syntetyczny głos w rzeczywistości może być y, towarzyszem podróży i, i jak, jak, jak człowiek może się czuć z takim głosem. Ja w zasadzie to pytanie jest oczywiście naiwne, bo ja wiem, jak może się czuć, dlatego że ja też z moim Piotrem, jadąc w którymś momencie, y, włączyliśmy nawigację i słyszymy, gdzie jest Jarek.
Mhm.
I ten głos, my przez moment myśleliśmy, że to jest ktoś inny, ktoś, ktoś ludzki głos, rzeczywiście przyznaję, że tak myśleliśmy.
Tak.
Szybko jakby gdzieś tam to brzmienie dostrzegliśmy, że jest inne. Ale to jest tak, że ten głos właśnie w Google Maps powinien być po prostu dla nas sympatyczny, okazuje się.
Tak, i chyba problemem tego głosu syntetycznego było to, że nie był sympatyczny. <laughs> Więcej, on był nijaki, bo i mówię to z punktu widzenia użytkownika. Wydaje mi się, że nasz mózg ludzki buntuje się przeciwko czemuś, co jest człowiek, co nie jest człowiekiem, a udaje, że jest człowiekiem. A to był idealny przykład tego. Brzmiało jak człowiek, ale wiedziałeś, że, że to nie jest to samo, bo nawet brzmiało lekko niesympatycznie. I dużo ludzi to powiedziało. Jest chyba tak też z robotami człekokształtnymi, że wolimy Roombę, która wjedzie gdzieś pod szafę, bo ma taki kształt krążka hokejowego, żeby mogła wszystkie brudy posprzątać, a jednocześnie nie denerwuje nas tym, że, że jest, że, że, że funkcjonuje. I właśnie tak jest również z robotami człekokształtnymi, tak jest ze wszystkimi urządzeniami, które udają ludzi, a wcale nimi nie są.
No dobrze, ale jakby myślę, że zgłębiliśmy niemalże encyklopedycznie dzięki Twoim wystąpieniom w mediach temat związany z Google Maps, ale ja chciałabym bardzo mocno podkreślić, bo przecież doskonale znamy Twój, twój głos, piękny, o, o takim aksamitnym dźwięku.
Mhm. Och, dziękuję Ci bardzo.
Ja, ja wiem, ale ja muszę to powiedzieć, ja muszę to podkreślić. Codziennie słuchamy Ciebie w Radiu Katowice.
moim ulubionym zresztą radiu. Szlak Śląskiego Bluesa organizowany z Katowicami. To przecież też to...
To jest niesamowita historia w ogóle.
No właśnie.
To jest niesamowita historia, bo zaczęło się od jednego pomysłu, pomysłu Wojtka Mirka, który ten pomysł nosił w głowie przez parę lat. I nagle stwierdził, że byłoby genialnie zrobić taką mapę, interaktywny szlak, w którym możemy odwiedzać miejsca, w których rodził się blues na Śląsku. Miejsca, których już tak naprawdę nie ma. Nie dalej jak dwa dni temu przechodziłem koło Akanta i po prostu zapłakałem. Ja mówię, gdzie to było? Czy to były te drzwi zardzewiałe, czy, czy, czy może te drzwi? A tam przecież Irek Dudek grał pierwsze koncerty. Tam się to wszystko rodziło. Puls na szczęście trochę, trochę wrócił jako lokal. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kilka lat temu Wojtek przyszedł do mnie, a znaliśmy się stąd, że moim studentem był na Uniwersytecie Ekonomicznym. Mówi, no wiesz co, to ty umiesz tak rozmawiać, to, to, to może pogadamy z tymi muzykami. Dołączył Robert Zembrzycki jako osoba, która była odpowiedzialna za dźwięk i za obraz, potem już tylko za obraz. I powstało coś fajnego. To znaczy przede wszystkim poznało się trzech facetów, którzy stali się przyjaciółmi i to jest ważne. A kiedy pracuje się w ekipie z ludźmi, których lubisz i żartowanie jest pracą i robienie sobie, przepraszam za to, ten kolokwializm przed kamerą, ale robienie sobie ciągłych jajec, to jest po prostu przyjemność. Na dodatek naprawdę zebraliśmy całkiem fajny materiał. Józek Skrzek, Irek Dudek, no wszyscy wielcy tego świata, jeżeli chodzi o bluesa, wystąpili, ale nie tylko, bo Organek, bo na przykład Nocny Kochanek.
Mhm.
Ludzie, którzy kojarzyli miejsca na Śląsku, które były dla nich silne z emocjami. Nam się te emocje udało zapisać w aplikacji. Dlatego liczę, że uda nam się w tym roku też zrobić kolejną edycję Śląskiego Szlaku Bluesa, bo to jest tak, tak, taka fajna odskocznia.
Czy ty prywatnie też słuchasz bluesa?
Lubię, lubię, aczkolwiek ja jestem fanem muzyki elektronicznej i w ogóle ten gatunek elektronicznej, która właściwie muzyka elektroniczna zmieniła swoje znaczenie. Nie chodzi o, o muzykę dyskotekową, tylko o klasyczną muzykę ambientową, chyba tak się to teraz nazywa i godzinami mogę słuchać.
Okej, no ale sam przyznasz, że całe te, całe to nagłośnienie sprawy przez, przez ostatni czas pomogło dotrzeć na przykład twoimi podcastami do dużo szerszego grona odbiorców.
I o to chodzi.
I o to chodzi.
I o to chodzi, bo y, ja wiem, że ta popularność będzie trwała chwilę. Jestem dużym chłopcem i newsy żyją tydzień, żyją dwa tygodnie, a potem to, to wszystko umyka. Więc chciałbym wykorzystać tę okazję, żeby też zaprosić do słuchania tych rzeczy, które robię w Radiu Katowice, które wydaje mi się są bardziej wartościowe niż gość, który mówi, jak kierować się w jaką stronę.
Na przykład można znaleźć podcast, który jest moim najmłodszym dzieckiem i z którym jestem bardzo związany, a mianowicie dziesięcioodcinkowa relacja z mojego pobytu w CERNie. Było to dla mnie o tyle ciekawe, że podróż życia, myślałem, że podróż życia to będzie podróż na przylądek Canaveral, bo tematy kosmiczne są mi bliskie, tymczasem CERN mnie zadziwił.
To ta podróż życia, tak?
Zobaczyłem pasję w oczach tych ludzi, którzy tam pracują. To, z jaką łatwością opowiadają w prosty sposób o tym, co, co robią i potrafią każdemu laikowi wyjaśnić, a z drugiej strony zobaczyłem ludzi normalnych i to, to, to mi otworzyło oczy, bo odpowiedziałem sobie na pytanie, dlaczego ludzie studiują fizykę. To nie są, drodzy Państwo, Sheldoni Cooperzy, którzy są zamknięci i są introwertykami. Pewnie też tacy są. Ale nie zapomnę, jak poszliśmy na obiad do takiej restauracji, która się tam mieści w środku i mniej więcej między godziną trzynastą a szesnastą tam się kłębi tłum. I ten tłum jest niesamowity, bo razem przy stołach siedzą, jedzą i dyskutują doktoranci, magistrzy, nobliści, technicy. Z reguły dwóch, trzech noblistów zawsze się tam przewija. I dlatego postanowiłem atmosferę tego miejsca pokazać w radiu, co nie było łatwe, bo fizyka cząstek nie jest łatwa i nie jestem na tyle mocny, żeby powiedzieć, że ją zrozumiałem. Ale to było przeżycie, tak.
Nowoczesne technologie to też jest Twój konik, to też gdzieś tam się cały czas przewija i możemy tutaj posłuchać właśnie, zaczerpnąć troszeczkę wiedzy, ale kolejnym konikiem to jest to, co się dzieje na niebie albo bliżej Planetarium Śląskim.
<laughs> Zgadza się. Z tym miejscem jestem związany od dwudziestu lat i zawsze jako... No, każdy był w planetarium pierwszy raz jako dziecko ze szkołą i, i zapamiętałem to miejsce, zapamiętałem ten wielki projektor Zeissa, który pokazywał dziewięć tysięcy gwiazd i zawsze wiedziałem, że coś, coś tam jest fajnego. I w pewnym momencie napisałem swój pierwszy seans, on był o, o wyścigu na Księżyc. No i tak się potoczyło. Pierwszy seans jeszcze sprawdzał świętej pamięci dyrektor Henryk Chrupała, cudowny człowiek. No i byłem coraz bliżej tej ekipy, aż doszło do tego, że mam wytatuowanego małego księcia na ramieniu, który był też jednym z bohaterów mojego, mojego seansu.
Naprawdę?
Tak.
Pokaż jeszcze raz.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, to jest premiera. <laughs>
Mały Książę to był seans, który robiliśmy razem ze Stefanem Jantą, obecnym wicedyrektorem. Mamy taki swój rytuał, że spotykamy się wieczorem, jeżeli piszemy seans, robimy sobie kawę i, i zaczynamy. Saint-Exupéry było o tyle trudno, że ja nie lubiłem tej książki, to po pierwsze. Po drugie, adaptacja na potrzeby planetarium była o tyle trudna, że tam nie ma czego wyrzucić, każde zdanie ma swoją wagę. I po pierwsze pokochałem tę książkę, po drugie chyba zrozumiałem, o co w niej chodzi.
A po trzecie, udało nam się do tego projektu, mam nadzieję, że w nowym planetarium ten seans zrobimy remake, zaprosić na przykład ówczesnego szefa Parlamentu Europejskiego, profesora Jerzego Buzka, który wystąpił w roli króla. Piotrek Kupicha był latarnikiem, o ile się nie pamięt-, o ile się nie mylę. Semafor-, semaforzystą był generał Mirosław Hermaszewski. Ci wszyscy ludzie wzięli udział w tym projekcie, który robiliśmy zresztą na rzecz Hospicjum Cordis, bo to wszystko przyjaciele Hospicjum Cordis. I wyszedł naprawdę chyba fajny sens tego, bo wyszedł tro-, trochę, trochę kosmiczny i, i bardzo emocjonalny.
Niezwykle taki barwny, prawda?
Do tego jeszcze piosenka Dżemu, jak już mówimy o bluesie, i do kołyski chyba taki jest tytuł tego utworu.
Mhm.
I to się udało, ale planetarium jest przebudowywane w tej chwili. I wspomniałem o tym projektorze Zeissa, który też w Nowym Parku Nauki będzie wyeksponowany, a jego miejsce, mam nadzieję, zajmie sprzęt, który zamiast pokazywać dziewięć tysięcy gwiazd, z szacunkiem dla Zeissa, który pracował najdłużej chyba na świecie z tych urządzeń, nowy system pokaże milion gwiazd. I ja myślę, że ludzie, którzy tam wejdą i zobaczą pierwszy pokaz, powiedzą wow. Chociaż nie technologia, tylko ludzie są najważniejsi. To jest naprawdę ekipa. I ktoś mnie zapytał chyba wczoraj w jednej z rozmów, jakbym, czy, czy mam jakieś motto na swoje życie, czy, czy jakbym jakimś zdaniem mógł je określić, to powiem tak, całe życie z wariatami i to jest cudowne. To jest cudowne.
O planetarium mam nadzieję, że porozmawiamy innym razem, bo to też szeroki temat, ale z tych planów dostępnych medialnie wiemy, że to będzie wspaniałe połączenie tak naprawdę pewnej tradycji, tego co stare, wartościowe, z nowoczesnością.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Mhm.
Ponieważ zostaje budynek i ten budynek jest tak klasyczny jak, nie wiem, no wieża wyciągowa przy, przy Muzeum Śląskim, czy, czy, czy Spodek. Niesamowity projekt z lat pięćdziesiątych, to jest niesamowite. A cały nowy budynek, cała duża, właściwie większa część Śląskiego Parku Nauki będzie pod ziemią. No i w tej chwili trwają prace, pracują bardzo ciężko tam ekipy i to będzie miejsce, gdzie będzie można doświadczać. Myśmy wcześniej zobaczyli bardzo wiele innych parków nauki w Polsce i stwierdziliśmy, że model, w którym dzieci się rozbiegają i ciągną za różne wajchy, to nie jest do końca to. Dlatego tam będzie trochę, trochę atrakcji.
Bardzo często porównywany jest ten, ten projekt jest do Muzeum Kopernika.
Tak, bo my, tak, no my się znamy, my, my współpracujemy ze sobą w różnych sytuacjach, więc trudno mówić o kolegach, natomiast prawdopodobnie będziemy używali podobnego systemu projekcji cyfrowej, z tym, że nasze planetarium jest większe, ma dwadzieścia trzy metry średnicy i to jest jedno z największych w Europie.
Centrum, przepraszam, Kopernika.
Chyba tylko jedno w Belgii jest większe.
Mhm.
To się oczywiście wiąże z pewnymi problemami, bo projektory, które będą rzucały obraz ruchomy na kopułę, oprócz głównego projektora, cyfrowe, będą miały osiem K rozdzielczości. I to od razu generuje całe problemy techniczne, w które nie chcę wchodzić.
Ale to będzie wspaniałe narzędzie dla ludzi robiących seanse.
No dobrze, a wiemy, jaki jest termin otwarcia?
Planetarium musi zostać otwarte do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo jest to projekt unijny.
No to czekamy, mamy dużo <clears throat> przestrzeni czasowej, żeby o tym móc rozmawiać. A ja chciałabym Cię, drogi Jarku, na, na koniec zapytać, bo wiem, że o coś się z, ze swoim kolegą y, <laughs> założyłeś i chciałabym, żebyś o tym opowiedział.
No dobrze. To,
Bo to też się tyczy naszego tematu, prawda?
to będzie test.
Pana z Google, Google Maps.
Dzisiaj y, zamierzam po południu opublikować filmik nowy. Ja mówię, że nie jestem youtuberem. To, co robię w YouTubie, jest raczej zabawą i nie ma chyba głębszego celu, po, poza może pokazaniem tego, że warto posłuchać tych podcastów, które są na stronie Radia Katowice. I tym razem będzie o wielkim zderzaczu hadronów i mój kolega, notabene ze Szlaku Śląskiego Bluesa, Wojtek, założył się ze mną, stwierdził, że ten temat nie chwyci, że ludzi nie zainteresuje CERN. Ja uważam, że zachwyci, więc się założyliśmy. Jeżeli zachwyci, Wojtek będzie musiał wyciągnąć z piwnicy krasnoludka, czy krasnala, krasnalicę ogrodową. Ona się nazywa fachowo, drodzy Państwo, krasnalica zalotnica, ponieważ ma obnażony biust. Wojtek ma niewielki ogródek i wstydzi się ją wystawić, więc ją wystawi, jeżeli przegra i będzie stała u niego przez miesiąc. Natomiast jeżeli nie chwyci, no to ja będę chodził w koszulce z wizerunkiem Wojt... ja będę chodził w koszulce z wizerunkiem Wojtka Mirka przez tydzień.
No to ja przyznam szczerze, że tak, trzymam kciuki za Ciebie oczywiście, ale nie wiem, co bardziej chciałabym zobaczyć.
Niech Państwo klikają, błagam.
<laughs> No dobrze, drodzy Państwo, bardzo dziękuję Ci, Jarku, za wizytę, za to, że...
Dziękuję, że nie każesz mi mówić, kieruj się na południe.
No właśnie chciałam powiedzieć, że, że tutaj tak, że, że pan Jarosław Juszkiewicz kieruj się na południe, bo to chyba już do Ciebie przy, przylgnęło.
Zgadza się.
Natomiast chciałabym powiedzieć na końcu, już nie chwaląc Ciebie tak, tak bardzo, bo wiem, że tego nie lubisz, a mogłabym bardzo długo, powiem, że Jarek Juszkiewicz z tatuażem małego księcia na ramieniu, o czym dowiedzieliśmy się dzisiaj podczas audycji.
To prawda, chyba go nie pokazywałem w żadnych mediach.
Jarku, no to jednak premiera. Bardzo się cieszymy. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
To ja Tobie dziękuję, dziękuję Państwu.